Blender kielichowy BEKO T B S trzydzieści jeden sześćdziesiąt cztery X. Szybkie sporządzanie przecierów i koktajli? Jeśli szukasz blendera kielichowego o dużej mocy, model BEKO T B S trzydzieści jeden sześćdziesiąt cztery X został stworzony właśnie dla Ciebie. Moc tysiąc sześćset watów pozwala na bardzo szybką i wydajną pracę. Sześcioskrzydłowy nóż doskonale radzi sobie z twardymi i miękkimi składnikami, dostosowując się do oczekiwań użytkownika i wybranego przez niego przepisu. Dostępne są automatyczne programy. Można skorzystać z nich na przykład w trakcie robienia lodów, sosów i smoothie. Maksymalne obroty sięgają aż trzydziestu dwóch tysięcy na minutę, co zapewnia idealną teksturę potrawy w zaledwie kilka sekund. Konstrukcja wirowa umożliwia dokładne rozdrabnianie składników i wydobycie z nich wszystkich witamin i minerałów. Dostępna jest także funkcja kruszenia lodu. Zachwyci też rewolucyjna technologia AutoClean, dzięki której nie trzeba myć kielicha ręcznie ani w zmywarce. Nowoczesna konstrukcja dopasuje się do każdej kuchennej aranżacji, a niezawodny materiał inox będzie wytrzymały i elegancki mimo intensywnego użytkowania. Kielich jest wykonany z lekkiego i wytrzymałego tritanu, wolnego od B P A. Blender kielichowy BEKO T B S trzydzieści jeden sześćdziesiąt cztery X posiada bardzo dużą moc i sprawdzi się przy przyrządzaniu różnego rodzaju potraw.